Pierwszego dnia pracy bardzo się martwiłem. To była firma, która właśnie powstała, miała nowych kolegów i robiłem wszystko, co w mojej mocy, aby zrobić dobre wrażenie. Jednak od razu wydarzyło się coś niezwykłego. Gdy tylko wszedłem do budynku, poczułem dreszcze biegnące po moim ciele. Wydawało się, że coś jest nie tak, ale nie zwracałem na to uwagi, myśląc, że to tylko zmartwienie. Mój szef dał mi szybką instrukcję i wysłał mnie do piwnicy, w której miałem pracować. Pod ziemią było ciemno i wilgotno, pachniało pleśnią. Zacząłem organizować pewne rzeczy, gdy nagle usłyszałem dziwny hałas dochodzący z rogu. Znowu postanowiłem tego nie nazywać, myślałem, że to tylko mój umysł mnie oszukuje. Potem światło zaczęło migać dla mnie. I przysięgam, widziałem postacie poruszające się w cieniu. Moje serce zaczęło bić szybciej i czułem, że ktoś mnie obserwuje. Próbowałem skupić się na swojej pracy, ale poczucie, że coś jest nie tak, tylko się nasiliło. Nagle wszystkie światła całkowicie zgasły. Byłem całkowicie zamrożony strachem, widząc tylko ciemność, która mnie otaczała. W tym momencie usłyszałem powolne kroki zbliżające się do mnie. Nie mogłem normalnie oddychać, a moje ciało było podekscytowane. Chciałem krzyczeć, wybiegać stamtąd, ale byłem całkowicie sparaliżowany strachem. W ten sposób głos szepnął mi do ucha i sprawił, że moja krew zamarzła. To był ochrypły głos pełen insynuacji, który powiedział mi coś, o czym wolałbym nie wspominać. Byłem całkowicie przerażony, nie mogłem się ruszyć. Jakoś udało mi się znaleźć odwagę, by włączyć telefon komórkowy i oświetlić to miejsce. A to, co zobaczyłem, sprawiło, że zemdlałem z powodu takiego strachu. Były nieznane, jak żywe cienie powoli zbliżające się do mnie z jasnymi oczami pełnymi złośliwości. Nie zastanawiałem się dwa razy i uciekłem z tego miejsca tak szybko, jak tylko mogłem, nie zważając na konsekwencje. Kiedy wyszedłem na powierzchnię, zabrakło mi powietrza i pociłem się. Powiedziałem wszystkim, co się stało. Oczywiście nikt mi nie ufał. Powiedzieli, że to wszystko, co mam w głowie, a może strategia, aby zwrócić na siebie uwagę pierwszego dnia. Mimo to wiem, co widziałem i jak się czułem. I przysięgam, że nigdy więcej nie wrócę do piwnicy bez względu na to, co mi powiedziano. W dniu, w którym zacząłem pracować, byłem bardzo zdenerwowany. W końcu praca była nowa i było inaczej. Sytuacja w biurze wydawała się normalna, ale w powietrzu unosiło się coś innego. Byłem bardzo podekscytowany spotkaniem z moim nowym szefem, ale kiedy w końcu przybył, poczułem dziwne uczucie, którego nigdy wcześniej nie miałem.
Miał zbyt duży uśmiech, który wydawał się fałszywy, a jego oczy wyglądały jak dwie czarne dziury wysysające całe światło. Zdecydował, że zostanie nazwany panem Smithem, ale było w nim coś, co sprawiło, że podejrzewałem, że to nie jest jego prawdziwe imię. Na początku wszystko szło mniej więcej dobrze. Pan Smith dał mi kilka prostych zadań, ale w ciągu dnia zacząłem zauważać dziwne rzeczy, które dzieją się wokół mnie. Kiedy przechodziłem obok nich, cienie dawały mi uczucie skręcania się i szeptania między sobą, a przedmioty w biurze wydawały się żyć własnym życiem. Kiedy zapytałem pana Smitha o te wydarzenia, po prostu się roześmiał i zauważył, że po prostu wymyślam różne rzeczy. Wiedziałem, że nie zwariowałem. Oczywiście coś jest nie tak w tym miejscu. W miarę upływu nocy biuro stawało się zupełnie innym miejscem. Przerywane błyski i dźwięk zniekształconego śmiechu rozbrzmiewały pustymi korytarzami. Wiedziałem, że muszę wyjść z tej sytuacji, ale kiedy próbowałem otworzyć drzwi, wiedziałem, że są zamknięte. W tym momencie zdałem sobie sprawę z prawdziwej istoty mojego nowego szefa. Nie był człowiekiem. Nie był człowiekiem. Była to istota nadprzyrodzona, wzmocniona strachem i paranoją, na które cierpieli robotnicy. Czułem się uwięziony przez jego kontrolę, poddany jego złym kaprysom. W desperacji szukałem rozwiązania, każdej szansy, która dałaby mi szansę na ucieczkę z tej okropnej sytuacji. Właśnie tam natknąłem się na okno, które wydawało się być rozbite. Bez wahania popchnąłem go i wyskoczyłem na zewnątrz, ostatecznie wpadając w stos gruzu na zewnątrz budynku. Pobiegłem tak szybko, jak tylko mogłem, pozostawiając to przerażające miejsce i przerażającego pana Smitha. Nigdy nie wróciłem na miejsce, ale wspomnienia z pierwszego dnia pracy wciąż odwiedzają mnie we śnie do dziś. I obiecałem sobie, że nigdy więcej nie przyjmę pracy, nie ucząc się trochę więcej o szefie. Nigdy nie wiadomo, kto lub co stoi za biurkiem menedżera. Kto wie, co dzieje się za kulisami zarządzania. Doskonale pamiętam dzień, w którym zacząłem pracować na cmentarzu. To był martwy poranek, kiedy wiatr mruczał wśród starych grobów. Oczywiście byłem zdenerwowany. Kto by nie został, wiesz? Praca na cmentarzu nie jest dokładnie pracą, o której podekscytowany mówisz swoim znajomym. Gdy tylko przeszedłem przez zardzewiałą żelazną bramę, ogarnęło mnie dziwne uczucie. Wydawało mi się, że w powietrzu unosi się dziwna energia, tajemnicza obecność, która przyprawiała mnie o gęsią skórkę.
Czułem się, jakby to było po prostu z mojej głowy, powiedziałem sobie, starając się nie zwracać uwagi na dreszcze, które przebijały się przez moje plecy. Mój szef, powściągliwy człowiek o wnikliwym spojrzeniu, dał mi podstawowe wskazówki. Kosić trawnik, utrzymywać groby w czystości i nigdy, w żadnym wypadku, nie schodzić z głównej ścieżki po zachodzie słońca. Myślałem o tym, co może się wydarzyć z dnia na dzień, ale postanowiłem nie badać. Kiedy kosiłem trawę, zauważyłem coś dziwnego, szybkie ruchy między otaczającymi drzewami. Próbowałem przekonać siebie, że jestem wiewiórką, ale uczucie bycia obserwowanym utrzymywało się. Gdy tylko słońce zaczęło zachodzić, moje serce zaczęło bić. Niebo w mgnieniu oka pociemniało, a między grobami zaczęła tworzyć się mrożąca krew w żyłach mgła. Miałem wrażenie, że otacza mnie coś nieoczekiwanego. Właśnie usłyszałem dźwięk. Dźwięk przeciągania dochodzący skądś w pobliżu. Próbowałem się przekonać, że to tylko wiatr, ale potem to zobaczyłem. Zauważyłem sylwetkę poruszającą się między grobami, rozmytą postać, która wydawała się zbliżać coraz bliżej. Kiedy natknąłem się na postać, która zmaterializowała się przede mną, poczułem, jak moje mięśnie napinają się z czystego przerażenia. Był mężczyzną wysokiego wzrostu, ubranym w stare ubrania, a jego beznamiętne oczy świeciły w ciemności. To tak, jakby sama śmierć opuściła miejsce pochodzenia, aby mnie znaleźć. Biegłem tak szybko, jak tylko mogłem, prawie potykając się o groby i oddychając z trudem. Za każdym razem, gdy słyszałem hałas lub zauważyłem cień, czułem się, jakby wszechświat spiskował przeciwko mnie. Nie miałem pojęcia, dokąd zmierzam, chciałem tylko jak najszybciej wydostać się z tego miejsca. W końcu, kiedy pomyślałem, że nie możesz już biegać, zauważyłem żelazną bramę tuż przed sobą. Rzuciłem się w jego stronę, czując, jak lodowate ręce śmierci mają mnie dogonić. Kiedy w końcu wróciłem do domu, był już poranek. Drżałem i pociłem się po całym ciele. Postanowiłem nie wracać na cmentarz i od tego czasu starałem się nie przechodzić nawet obok niego. Niektórzy mogą myśleć, że to przesąd, ale widziałem na własne oczy, co wydarzyło się w tym ciemnym miejscu. I to jest coś, czego nigdy nie zapomnę. Zawsze będzie wyryte w mojej pamięci.